Ja tu widzę sklep, jakby ktoś chciał iść na niego. Wow.
Kolosa słyszysz? E, ja mam nalot precyzyjny, także jedna ostatnia szansa ratunku przeciw niemu.
Słyszysz? No. <clears throat> Mam nadzieję, że inni na niego trafią.
Widzisz go tam, króla, na samym końcu drogi?
No.
No też z Prison nikt go tam jeszcze nie odstrzelił.
<clears throat> W sumie czternaście osób tylko zostało. Minus nas dwóch to jest dwanaście, minus kolos i ten król to jest dziesięć.
Jak króla nikt nie ściągnie, zaraz będziemy mieć piętnastego.
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Jest piętnasty, zrespił się.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
O! Idziemy, nie?
Mhm. Akurat przy naszej ciężaróweczce.
No.
Yy, ktoś się zrespił na sklepie dwieście.
Nie wiem, czy brać ten e, czujnik, czy flashbangi.
Flashbangi, flashbangi.
Ty, czekaj, czekaj, nie idź tam, bo tam jest ten kolos.
Ale ja idę po auto.
Ale dobra, to musimy się zawijać, bo on tu idzie. Wow, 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 czekaj na mnie, kurwa.
Uciekaj, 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 bo jest snajpa się świeci, ja cię będę osłaniał. Idź, idź, idź! Idź do auta.
No idę, idę, idę. O, już tam do kogoś pluję.
Jesteś wysoko, nie mogę tam podjechać.
Ląduje, ląduje gość. Będzie musiał skakać zaraz.
Będę tu robił raban. I będę tutaj
Siedzę w krzaku.
na tyły zerkał.
O, idzie, kurwa.
Kolos napierdala tam do gościa.
O, gość skacze, dwóch. Strzelają do nich z góry.
Jednego mam.
Przejechałeś go, a drugi gdzie?
Drugi też już zginął.
<laughs> Nice. Ej, kurwa, panie ma już.
Ale tu jest kolo przy mnie.
Ale już nie ma. Kurwa, ty tą ciężarówką tych fragów nabijasz?
Kolosa nie ma.
Nie. A ciekawe, czy można go przejechać. Wyskoczył tu ktoś koło mnie.
No jest za tobą. Jest, jest, jest.
Lol.
Nie, nie osłaniaj się, nie osłaniaj się. To jest super miejsce.
Ale krąg idzie. Ląduje. Dobra, mam go. Uuu.
<laughs>
Uuu. Ileś tych kurwa tych ludzi przejechał teraz. No ładnie.